W tym filmie zabiorę Cię ze sobą na ślub Magdy i Igora, z którymi miałem przyjemność spędzić ten piękny sierpniowy dzień. Na początek trochę polatamy dronem, by potem na przygotowaniach napić się whisky z panem młodym, którą szybko potem zapijemy kieliszkiem prosecco. Po takiej dawce alko wyjdziemy się przewietrzyć i zrobimy first look pary młodej, by zakończyć przygotowania błogosławieństwem.
Please hang up and try again.
Cześć kochani, witam Was na ślubie, backstage'u ślubu Magdy i Igora. Ja jestem pod kościołem w drodze do Magdy i Igora na przygotowania. Odpaliłem sobie drona. Teraz zrobimy sobie zdjęcie kościoła. Chcę go sfotografować z góry. Chcę mieć fajne zdjęcie z góry już zrobione teraz, żebym potem nie musiał się podczas przysięgi martwić o to zdjęcie i nie musiał latać. Dobra. Zbijemy z drona. No dobra, teraz sobie już fajnie tu przeleciałem. Mam fajny całkiem kadr taki z góry. Wyostrzamy, robimy kadr. Możemy spróbować troszkę obniżyć drona, zrobić troszkę inny taki kadr, wiecie. O, coś takiego. O, bardzo fajnie to wygląda. Zdjęcie dronem zrobione, teraz mogę lądować. Szybciutko sobie przylecę tutaj do siebie. Mam nadzieję, że ten dron jest dla Was też bardzo mocno niesłyszalny. Naprawdę jest mega, mega cichutki. Dobra, wylądowaliśmy, zdjęcia zrobione. Możemy teraz zmykać na salę i na przygotowania. No to Highlanda mamy. No już to przygotowania się zaraz zaczną, będzie dobrze. Spokojnie, tylko tak czemu tak mało?
No, no bo ej, no Michał, no co No na dobry początek, no. A panowie? Starczy, no. Starczy, starczy.
Zegarek, zegarek, y, tu mamy. Podasz mi? O, zegarek. I jeszcze ten krawat, jakbyś tu rzucił bliżej mi, to już nie będę musiał tam latać. O, dzięki.
Jak już mam wszystkie detale ślubne właśnie pana młodego, to mogę zabrać się za takie właśnie zdjęcie wszystkich tych detali. Czasem robię taki typowy flatlay, zdjęcie, wiecie, prosto z góry, układam sobie bardzo fajnie jakoś w miarę kompozycyjnie te wszystkie detale i z góry staram się jakoś fajnie je sfotografować. Ewentualnie też robię taki kadr, wiecie, delikatnie z boku jednego, drugiego, próbuję właśnie różnych kompozycji, patrzę, jak najlepiej to zdjęcie wygląda. Jeśli się uda, staram się zrobić też kadr pionowy. Tak jak tu widzicie, bardzo fajny kadr z boku wyszedł, gdzie mamy wszystkie detale. Zabieram się właśnie za marynarkę, za zdjęcie marynarki pana młodego. Tutaj mamy bardzo fajne właśnie takie drewniane wieszaki, które mają napis Pan Młody, Panna Młoda. Także to jest bardzo fajny dodatek, o którym można wspomnieć. Otwieram sobie też troszkę te zasłony, żeby mieć więcej światła. I oto takie zdjęcia dwa poczyniłem. Teraz przechodzimy do przygotowań już pana młodego.
Detale złap.
No spokojnie.
O, spojrzysz na mnie? O, super. Jeszcze raz.
Akcja.
Nie mam z tym problemu, żeby właśnie podczas takiego czystego reportażu także czasem coś zaaranżować, chociażby samo miejsce, w którym będzie się działa akcja, żeby mieć lepsze światło. Czasem też aranżuję pewne zachowania, często mocno wchodzę w interakcję z młodym, ze świadkiem, z młodą, żeby
Jak myślisz już?
Ten co ja mam?
z nimi rozmawiać, żeby to była taka bardziej przyjacielska relacja, że wszyscy tu fajnie się bawimy, a przy okazji ja robię zdjęcia, wtedy jest mniej stresu.
Może.
No.
No to egzotycznie mimo wszystko.
Fajnie, a na długo?
Może być. Słucham?
Na ile?
Trzy tygodnie.
O kurde, fajnie.
Wysuniesz się świadek troszkę w tą... Sorry. To... O, tak, perfekt.
Gdzieś tam nocowałeś przy wulkanie, tak?
No.
Ja mam właśnie teraz kolegę z pracy, który wyjechał na pół roku. Igor, symuluj, symuluj. Symuluj zapinanie. Dokładnie, rozmyślanie w okno.
No, może być.
Weź trochę do góry tą rękę. Tak. O, właśnie, perfekt.
No ładnie to wygląda, nie powiem.
To samo się kręci.
Dużo. No dobra, to tam sobie jeszcze popraw ten zegarek i będzie ładnie. Coś jeszcze tu złapiemy. Spójrz na mnie na sekundkę. Czekaj.
Kurczę, dziwnie się czuję.
Przemieścimy się. Przemieścimy się na chwilę. Dobra. O, czekaj, tylko nie potrzebuję tego. O, a spójrz sobie tak, jakbyś patrzył w las za okno. Tak, nie aż tak mocno. O, i zegarek sobie poprawiasz, super.
Tak, Michał. Tak, rozmyślony. Drap się po brodzie.
Perfekto, mamy cię.
Tak.
Igor, jakbyś grał śnieżynkę w przedszkolu? Musisz tak grać. Na odpierdol czy...
Tak będzie. No odpierdol.
O, to, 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 to. <laughs> To tak trzeba żyć.
Tak, o, tak. I jedziesz.
Dobra, wstać. No.
Tak.
O, o, pięknie wygląda, pięknie.
Je.
Do góry, do góry, do góry.
Będą z niego ludzie. O!
Nie, Wandek, ale Igor, Igor bardzo ładnie wygląda.
I to jest moment, żebyśmy się whisky napili, nie?
Tak.
Jak widzicie, przygotowania u pana młodego to nic wielce strasznego, jeśli sobie tylko wszystko fajnie zaplanujecie i postaracie się, żeby wszystkie wydarzenia działy się w jakimś takim naprawdę fajnym miejscu, gdzie macie jak najlepsze światło właśnie do fotografowania.
Kamerujesz pan? Kamerujesz pan?
Jak tu widzicie, pan młody był jeszcze w skarpetkach, ale to nie było wcześniej istotne. Teraz dopiero robimy zdjęcia zakładania butów.
S M S-a.
Ćwiczymy.
Oglądaj film.
A, bo macie nagrane siebie.
Robię właśnie taki kadr od góry.
Dobra, spójrz teraz na mnie, ale ręce sobie tam pracują właśnie, o tak. Trochę bliżej weź rączki. O, żebym ja sobie nie przycinał.
Do, do okna.
Patrzysz na mnie, na... O, dobra, okno jest petarda.
I w drugą stronę.
A teraz mała sesyjka pana młodego.
Dobra.
I do.
Ej, idziemy do młodej.
Ale wiesz co, jak ja to nagrywam, to się odbijają w lustrze.
Ja, będzie się odbijać, rozumiem.
Cześć. Tu jest dobrze z boku, może być. Petarda. Okej.
Jeśli mamy trochę fajnych detali u panny młodej, to też staram się takiego flatlaya zrobić. Czasami staram się ułożyć to w troszkę w inny sposób, wykorzystując różne dostępne gadżety.
Flatleja sobie takiego zrobimy.
Różnie to na każdym weselu jest, ponieważ wiecie, są inne dostępne warunki na miejscu i inne różne detale mamy do sfotografowania.
Trochę wyżej. Tu będzie błogosławieństwo? Nie.
No nie, myślę, żebyśmy tam przeszli.
Nie, nie. Myślę też tak. E,
Wszystko dobra?
kategorycznie tak.
Co to ja wezmę?
Kategorycznie stół zabierzemy.
Tutaj troszkę <laughs> postanowiłem posprzątać na swoim planie zdjęciowym.
Kable bierzesz do domu?
Kabel antena. A, to wiesz, teraz każdy kawałek miedzi się przyda, nie?
Przyda się.
Zawsze pięć złotych do przodu.
To...
Załóż filmu.
Nie, no myślę, że to...
Sprzątając lekko sami możecie zobaczyć, że plan zdjęciowy, gdzie planowałem zrobić właśnie zdjęcie sukni ślubnej oraz potem, jak zobaczycie, w tym miejscu będzie też dużo zdjęć z przygotowań.
To na razie się będziemy bawić. O, spoko.
Ten plan cały jest dużo czystszy i dużo fajniej wygląda.
Wycinki fajne, petarda.
A, przepraszam, przepraszam. Tylko, tylko mam taki jeszcze wizję mam po prostu. Jak jest wizja, to niestety muszę.
O.
Wiesz co? E, chodź na chwilę tu, jakbyś sobie ten, e, podziwiała ją tak, wiesz, tutaj. Czaisz, nie? Z tamtej strony, tak jak ja stałem, jakbyś stała. I trochę, wiesz co, chciałbym ciebie więcej widzieć, czyli, o, stań sobie tu. O, właśnie, coś takiego. O, petarda. I włosy, wiesz co, do tyłu odgarnij z mojej strony wszystkie. No, chyba wszystkie, jak ci nie przeszkadza.
Wszystkie czy te?
No, to jest z mojej strony, tylko ta. O, coś takiego, fajnie. Podoba mi się. O, subcio. O, właśnie, tak jak teraz.
Jeśli na przygotowaniach jest jakieś prosecco, jakieś winko, to staram się wykorzystać ten detal i zrobić jakieś fajne zdjęcie.
Możesz go odłożyć, albo może do przodu, dasz radę?
Tak? Całe? Wszystkie?
Może całe, tak.
Warto, żeby czasem poprosić pannę młodą, żeby przełożyła sobie włosy, delikatnie przekręciła głowę w jakąś stronę.
Tak?
Wtedy gwarantujecie, że będziecie mieli dużo lepsze zdjęcie, a no i młodej też te zdjęcie będzie się bardziej podobało.
Brziuk? Na wypadek.
No taka dekowowi jeszcze
Mogę szybko?
Z chłopakami od dawna współpracujemy, także dobrze się rozumiemy.
trochę.
No do paru. Eee, ten, a weź sobie rączki gdzieś tam tak rękami trochę, o właśnie.
Uuu, chica bomba.
O.
Warto też, żebyście zwrócili, jak ręką tutaj staram się też pokazać pannie młodej, co od niej wymagam, jakiego ruchu mniej więcej, żeby zwizualizować jej to.
Na mnie, na mnie?
O, odwróć się troszkę w stronę słońca, tamtą, delikatnie. O, petarda. Troszkę niżej bródka, o, bajka. Cudnie. Ślicznie uśmiech. Spójrz tylko oczkiem na mnie teraz. O, bajka.
I na mnie.
Czasami dajecie ten moment, żeby kamerzysta, jeden czy drugi, mógł sobie zrobić swoje ujęcie, ale to jest ten świetny też moment dla Was, żebyście zostali tą osobą z tyłu, która tylko może obserwować, jak ktoś inny pracuje i też w ten sposób troszkę odpoczywacie kreatywnie i możecie w ten sposób sobie w tej chwili pomyśleć nad czymś innym, nad jakimś kadrem, którym może byście nie mogli pomyśleć, bo byście byli, wiecie, w tym szale robienia zdjęć, a tak to jesteście bardziej z boku, nie musicie nic instruować, tylko sobie po prostu przyglądacie się i łapiecie sobie fajne kadry.
Zostań, zostań tak jeszcze chwilę. A możesz bródkę dać troszkę w tą stronę i w dół?
Może jeszcze polejemy trochę tego prosecco.
O, tak jak teraz.
No chłodne jest?
O, zajebiście. Zostań tak chwilkę.
Zimne?
O.
I taka mina. Nie. To kamerzysta wypije. Jak, jak niedobry, to kamerzysta.
Drugą, drugą szklankę piłyśmy, jak wy wyjechaliście.
No, no, głów, główka w dół i w dół, w dół, w dół, bródka.
To chodźcie może jeszcze. Weź, polej.
Jeszcze polać?
Petarda.
Klaudia?
Trochę tam
Wiesz, jak najbliżej sobie podejść do lustra tam, o tak się pochyl.
Znowu mi te śledzenie na
Nie, nie, ona chyba się pochylisz, nie? Wystarczy, tak czy nie? Chcesz coś usiąść? Nie.
Nie, jest ok.
Będzie bajka, nie?
Wiesz już sobie no.
A weź świadkowa sobie tam, w tamtą iść kawałek.
A, fajnie.
O, stój tu, o, w tym miejscu, no, no, trochę w tą, krok. Perfekt. No, chcę, żebyś się tam gdzieś w lustrze była.
No nie.
Aha.
W tle, wiesz.
Facjata. A tutaj oko ci gdzieś wyrosło, bo mi się już przeostrza.
Pięknym dodatkiem.
Lepiej mieć tą twarz.
Dobra, działaj sobie, kochany, teraz twoje.
O.
Możesz dla niego jeszcze trochę popoprawiać, jak go lubisz.
Jak nie lubisz.
Albo jak chcesz mieć ładny film.
Zobaczcie, właśnie ten moment oddechu. Staję sobie z boku i teraz za chwilę wpadnę na nowy kadr, pomysł.
Idź świadkowa tam trochę teraz.
Nie wiem, czy...
Przejdź, przejdź, tak, aż do krzesełka tego plastikowego.
Nie mam pewności, czy mam.
Po, po, poprawiaj się, Madzia, jeszcze trochę możesz świadkowa przesunąć krzesło. Jeszcze trochę. I się, no, no, i dobra, staniesz w tym miejscu, gdzie jesteś, pół kroku do przodu.
Przesunąć?
O, perfekt. O. Zaraz!
Chwilka!
Daj krok do tyłu. Daj krok do tyłu. Madzia, tutaj, tu, tu. Jeszcze, jeszcze. Wiesz co, czekaj, bym chciał tak, żeby to było ładnie. To było ładnie, to może tak byśmy zrobimy. Tak, trochę po ukosie w tą stronę. Z tą budką. Dobra, wiem. Stań, Madzia, tutaj tak jak ja. Ty twarzą tamtą. Dobra, kitę ci zabiorę.
Parasoleta?
Dobra. A ty możesz gdzieś tutaj tak stać i stąd jej tak, jej tam gdzieś.
To już wyjmę, co?
Tak, tak, no.
Zobaczcie, staram się, żeby nie było żadnych tutaj, wiecie, pośpieszeń. Wszystko jest na spokojnie, powoli, troszkę instruuję dziewczynę i dzięki temu nie ma żadnego stresu, jest tak przyjemnie.
Petarda.
Ale
Something blue, pięknie.
A, specjalnie, no tak.
Something borrowed.
nie. Nie.
Jezu, jak się wlepiło, to strasznie mokro.
Musisz, wiesz, wyjść na dwór, na powietrze.
Tutaj mam tak prawdę gdzieś wyświecać, to tam mi dała taki puder.
Czekaj. O, popatrz sobie tam w lustro. O.
Tylko nie mam...
Bo podziwiaj się trochę. Jesteś przepiękna. O, lekko lewo, głowa prawo. O, super. Fajnie, czekaj sobie złapię jeszcze. Prze, prze, tak wiem, powyżej dziesięciu sekund jestem, ale tak mnie to...
Nie, no to ja teraz mam taką fazę na tą firankę.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie śpiesz się.
Tutaj na chwilkę jeszcze zatrzymałem pana młodego, żeby zrobić mu fajne zdjęcie portretowe.
Spójrz na mnie, Igor. Dasz radę. Czym więcej łez, tym będzie lepiej, nie?
Szybki podbieg do panny młodej, aby zrobić jeszcze jedno zdjęcie portretowe szybciutko. No i teraz możemy nabić zdjęcia, jak pan młody podchodzi do pani młodej. Tutaj troszkę nietypowo panna młoda czekała, przeważnie to pan młody czeka na nią, ale tu postanowiliśmy zrobić to troszkę inaczej. Tutaj widzicie, szybko musiałem się przemieścić, bo pan młody troszkę nie z tej strony, co myślałem, podszedł do młodej i troszkę mi zablokował widok, ale na spokojnie zrobiłem bardzo fajne zdjęcia i teraz dajemy młodym tyle czasu dla siebie, ile chcą. Robimy zdjęcia, ale nic im nie przeszkadzamy przez chwilę. W razie jakby wam się nie udało złapać pierwszego pocałunku albo młodzi stoją, nie widzą zbytnio co z sobą zrobić, czasem możecie ich jakoś zachęcić do jakiegoś pocałunku, do spojrzenia na siebie, do, wiecie, jakiegoś przytulenia. To już zależy od was.
Ładnie, nie chciałbym, żeby Igor był tylko w słońcu, poczekaj. Cofnij się, Madzia, krok do tyłu. Madziuś, krok do tyłu.
No nic, nic, najważniejsze, że mamy.
Dobra, stop. Dobra, stój, stój.
Zobacz, mamy obsługę.
Stańcie sobie we dwójkę, spójrzcie na mnie, kochani. O, tak jak teraz.
Paweł już szaleje.
O, fajnie, spójrzcie na mnie, pięknie, uśmiechnięci, szczęśliwi. Tak. O, spójrzcie na siebie, kochani, trochę. O, ślicznie. O. Weź troszkę, e, Madzia, brudka. O, petarda.
Jak już first look się zakończy, to macie tą chwilę, nawet jakbyście bardzo mieli krótki czas, to zawsze jest ta chwila, żeby zrobić kilka fajnych zdjęć właśnie portretowych młodej pary.
Grillowa. Tak.
Tak, bo jest pięć po trzeciej.
No, weź jej welon i cały tył do góry, żeby tu po trawie nie ciągnęła. Tak, to do góry i, pod, i idziemy, no.
Bardzo się cieszymy tu,
Jak tylko zawsze dojeżdżam do młodych, czy to właśnie na miejsce, gdzie to błogosławieństwo ewentualnie będzie, staram się dowiedzieć dokładną lokalizację tego błogosławieństwa i wtedy doradzić ewentualnie jakieś inne miejsce, jeśli uważam, że światło w tym miejscu, w którym młodzi wcześniej planowali, czy rodzice błogosławieństwo nie jest najlepsze.
odnaleźliście siebie, właścicieli. Cieszymy się, że odkryliście skarb w swoim życiu, który dał wam wasze serce. I pragniemy wam przypomnieć, abyście pielęgnowali tą miłość zawsze
Tutaj dość istotnym jest, żeby zrobić zdjęcia każdej osobie, która w tym błogosławieństwie uczestniczy.
Idźcie przez drogę wiedzy w otoczeniu potomstwa szczęściu,
Możecie zrobić bliższe portrety, troszkę taki szerszy kadr, właśnie tak jak tutaj widzicie, gdzie widać, że na pierwszym planie mamy parę młodą i tych rodziców.
ale pamiętajcie też o tym, że najważniejsze, aby iść zgodnie z własnym sumieniem.
Ja też robię właśnie takie same zdjęcia portretowe rodziców ciaśniejsze, każdemu z osobna.
Dlatego najdalej dojdziecie. W dniu dzisiejszym z całego serca Was błogosławimy na tą Waszą nową drogę życia. Pamiętając też o tym i wierząc w to, że jesteśmy pośrednikami Waszego błogosławieństwa wobec Ani, która jest tutaj z nami. Błogosławimy Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zobaczcie, jak często właśnie w nowym A siedem trzy używam tego Touch to Focus, czyli klikacie sobie gdzieś na ekranie i w tym miejscu po prostu aparat ustawia ostrość. Jest to mega, mega przydatna funkcja i bardzo, bardzo usprawnia właśnie pracę z autofokusem w aparacie. Mam wielką nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i dowiedziałeś się czegoś, co przyda Ci się podczas fotografowania w przyszłości. Będzie mi miło, jak udostępnisz ten film, dasz łapkę w górę i napiszesz komentarz. Pomoże mi to w rozwoju tego kanału. W komentarzu możesz napisać też, jakie zagadnienia chcesz, abym poruszył w kolejnych filmach. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Cię też do odwiedzenia mojej strony Słowik kropka e u łamane na presety, na której znajdziesz wszystkie moje narzędzia, presety i profile, których używam w Adobe Lightroom. Znajdziesz tam też presety, których użyłem podczas edycji zdjęć do tego filmu.
Za tydzień w kolejnym odcinku spotkamy się już pod kościołem i będziecie towarzyszyć mi podczas fotografowania ceremonii ślubnej. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!